W roku dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym Królestwo Polin mogło odzyskać wolność, ale wtedy pojawili się oni. Banda naznaczona na władców kraju przez tajemniczą lożę w słonecznej Palestynie. Zabierali bogatym i biednym, a dawali sobie i dawnej nomenklaturze. Rządził nimi duch Czesław, prawdziwy książę złodziei. Razem stanowili zakon. Złodzieje okrągłego stołu. Wielce czcigodny Jarosławie, mamy problem. Ludzie nie chcą już nam wierzyć, że dziesięcina jest dla ich dobra. Może niedługo nie będzie można ich legalnie okradać.
Daj spokój, musicie coś wymyśleć.
Nasi ludzie pracują nad tym jak zwykle, ale jest ciężko. Limit standardowych pretekstów powoli się wyczerpuje.
To chyba odpowiedni moment, by zwrócić się do księcia Czesława. Wielki Czesławie, księciu złodziei, potrzebujemy cię. Czesławie, mamy problem.
Tak, wiem, ludzie nie chcą wam już płacić hajsu.
Ale skąd pan wie?
W przeciwieństwie do was nie jestem idiotą i figurantem czytającym kwestie z kartek. Mam mózg i mogłem się domyślić, ale do rzeczy. Potrzebujecie złodzieja lepszego niż wy lub na waszym poziomie. Ludzie będą bać się go bardziej niż was i łożyć hajs na obronę.
Ale skąd wziąć takiego człowieka?
Spokojnie, zaraz to załatwię. Jedno telekinetyczne połączenie z wieżą Babel na zachodzie i po sprawie.
Dziękuję. Wiedziałem, że na pana zawsze można liczyć.
Ech, wszystko trzeba robić za tych idiotów.
Für Deutschland.
Drodzy widzowie kanałów Ryngraf i Alter Historia, do tej pory nasze programy były realizowane głównie w warunkach domowych. Pora na większą profesjonalizację. W tym celu od pierwszego marca będziemy wynajmować lokal na studio nagraniowe i montażownię. To kosztowne przedsięwzięcie, dlatego organizujemy zrzutkę na wyposażenie nowego studia. Liczymy na Wasze wsparcie.